Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna, oboje zaś już posunęli się w latach. <clears throat> Kiedy Zachariasz według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł w udziale los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć <clears throat> ofiarę kadzenia, a cały lud modlił się na zewnątrz w czasie ofiary kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu, <clears throat> twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele, bo wielu cieszyć się będzie z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana, wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana, ich Boga, on sam pójdzie przed nim w duchu <clears throat> i z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: po czym to poznam, bo sam jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Odpowiedział mu anioł: ja jestem Gabriel, stojący przed Bogiem i zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę. A oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które spełnią się w swoim czasie. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich mówić, zrozumieli więc, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i pozostał niemy.
A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swego domu. Potem żona jego Elżbieta poczęła i kryła się z tym przez pięć miesięcy, mówiąc: tak uczynił mi Pan wówczas, kiedy wejrzał łaskawie, by zdjąć ze mnie hańbę wśród ludzi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani bracia i siostry, drogie dzieci, kiedy spojrzymy na nasze dekoracje adwentowe, możemy zauważyć, że Narodzenie Pańskie jest już bardzo blisko. Widzimy zapalone cztery świece adwentowe, symbolizujące cztery niedziele Adwentu. Pan Jezus dzisiaj, patrząc na stopnie, zszedł o jeden stopień niżej. I nie będziemy dzisiaj mówić o prorokach tych odległych, którzy tylko Jezusa wyczekiwali, ale powiemy sobie o mędrcach, którzy z Jezusem się spotkali, którzy przybyli do stajenki, aby Jezusowi oddać pokłon. I o mędrcach, którzy przyszli pokłonić się Jezusowi, zbyt wiele nie wiemy. Już nawet to, że nazywamy ich mędrcami, królami albo magami, sprawia nam trudności. I chcemy dzisiaj zastanowić się również, kim tak właściwie ci mędrcy byli. Z pewnością możemy powiedzieć, że byli ciekawi świata. Jedno jest pewne, mędrcom, ludziom, którzy mieszkali daleko poza Izraelem, Bóg ukazał znak przyjścia Mesjasza, Jezusa i przyprowadził ich do Jerozolimy. Mędrcy często patrzyli w niebo, obserwując ruch gwiazd i sporządzając na tej podstawie kalendarze. Każda nowa gwiazda lub obiekt zapowiadały dla nich coś nowego. W świecie starożytnym uważano, że w gwiazdach są zapisane losy ludzi, a planetom nadawano imiona bóstw. To zjawisko wskazywało na na Judeę jako krainę, w której narodzi się ktoś bardzo ważny. Co oni sami mówią o gwieździe i wizycie w Jerozolimie, to posłuchamy, co ma nam do powiedzenia dziadek Joachim.
Mędrcy. Mędrcy byli ludźmi bardzo religijnymi i szukali Boga. Pewnego dnia poszli za Jego wezwaniem. Z pewnością pamiętacie gwiazdę, którą zapowiedział prorok Balaam, gdy obserwował obóz izraelski na wschodzie i błogosławił lud Boży. Gdy narodził się Jezus, słowa tego proroctwa zostały spełnione. To Jezus był zapowiedzianą gwiazdą, a mędrcy mieli niezwykłą szansę odkryć Go jako pierwsi ludzie, którzy nie pochodzili z narodu izraelskiego. Ludzie przez wszystkie wieki czekali na objawienie się Boga. Nie tylko w Izraelu, ale także w innych zakątkach świata. Mam nadzieję, że wy też na Niego czekacie. Co się stało, gdy mędrcy dotarli do Jerozolimy? Hmm. Zapanowało tam wielkie zamieszanie, ponieważ mędrcy nagle przestali widzieć gwiazdę i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Zamieszanie było tak duże, że wieść o mędrcach wypytujących o nowonarodzonego króla żydowskiego dotarła do króla Heroda. Wezwał ich do siebie, wypytał o wszystko i polecił wrócić, gdy znajdą dziecię, którego szukają. Herod bał się, że ten, o którym mówią mędrcy, odbierze mu władzę. Ale na szczęście nasi bohaterowie byli prowadzeni przez Boga i słuchali Jego wskazań.
Gdy mędrcy wyszli od Heroda, ponownie, ponownie zobaczyli gwiazdę, doprowadziła ich ona do Betlejem. Trudy ich wędrówki zostały nagrodzone. Nie przyszli też z pustymi rękami. Wiedzieli, że idą do kogoś wyjątkowego, więc zabrali wyjątkowe prezenty. Gdy weszli do betlejemskiej groty, zobaczyli Jezusa, Maryję i Józefa, padli na twarz, oddali pokłon i złożyli przyniesione dary: złoto, kadzidło i mirrę. Ostrzeżeni we śnie nie wrócili do Heroda, ale inną drogą skierowali się w podróż powrotną do domu. I jeszcze ciekawostka, Biblia nie podaje imion mędrców ani ich liczby. Na podstawie złożonych darów wnioskowano, że było ich trzech. Z czasem też zaczęto kojarzyć ich z trzema znanymi kontynentami: Azją, Afryką i Europą. Jeden z psalmów mówi, że gdy Mesjasz przyjdzie na świat, królowie z odległych stron przyniosą dary. I zadanie na dzisiaj: mędrcy nie przyszli do Jezusa z pustymi rękami. Wiedzieli, że trzeba się dzielić tym, co się ma. Dlatego podziel się dzisiaj czymś ze swoimi bliskimi, pomódl się za tych, którzy jeszcze nie znają Jezusa, aby jak mędrcy mogli poznać drogę i mogli zaprowadzić nas do Jezusa. Amen.